Jeśli jesteś lekarzem i myślisz o założeniu własnej działalności, pewnie już wiesz, że pierwsze pytanie brzmi, jaką formę opodatkowania wybrać? Ryczałt, podatek liniowy czy skalę podatkową? To temat, który często budzi wątpliwości. Nic dziwnego, bo każda z tych form działa inaczej i ma realny wpływ na wysokość podatku, który ostatecznie zapłacisz. W dalszej części materiału przybliżę najważniejsze formy opodatkowania, tak byś mógł zorientować się, które rozwiązanie może być bliższe Twojej działalności. Zaczynamy od ryczałtu. Ryczałt od przychodów ewidencjonowanych to najczęstszy wybór lekarzy. Stawka wynosi czternaście procent. Prosty w prowadzeniu, mniej biurokracji. Ale uwaga, na ryczałcie nie odliczysz kosztów, więc nie każdy na tym zyskuje. Jeśli masz leasing sprzętu, wynajem gabinetu, szkolenia, ubezpieczenia, czasem bardziej opłaci się inna forma. Drugą opcją jest podatek liniowy. Stała stawka dziewiętnaście procent, niezależnie od wysokości dochodu. Świetne rozwiązanie dla tych, którzy mają wysokie przychody i sporo kosztów działalności. Tu możesz odliczyć wydatki związane z gabinetem, sprzętem czy samochodem, ale tracisz część ulg i wspólne rozliczenie z małżonkiem. Trzecia możliwość, czyli skala podatkowa. dwanaście procent do stu dwudziestu tysięcy złotych i trzydzieści dwa procent powyżej tej kwoty. Daje więcej ulg i wspólne rozliczenie, ale przy większych dochodach szybko wchodzisz w wyższy próg. Dlatego wybór tej formy rzadko jest optymalny dla lekarzy prowadzących działalność, choć w niektórych przypadkach nadal może się opłacać. Nie musisz znać wszystkich przepisów, progów i wyjątków. My zrobimy to za Ciebie. W Kancelarii Mochnacz od ponad dwudziestu pięciu lat pomagamy lekarzom, przychodniom i szpitalom prowadzić bezpieczną księgowość. Analizujemy indywidualne przypadki i dobieramy formę rozliczeń tak, byś nie płacił więcej niż musisz. W masz swojego dedykowanego księgowego, który zna realia branży medycznej. Od N F Z-u po leasing sprzętu. Jeśli chcesz mieć więcej czasu na rozwój swojej firmy, na to, co naprawdę ważne, czyli Twoich pacjentów, formalności zostaw nam. Zapraszamy do kontaktu telefonicznego lub mailowego, a jeśli chcesz poczytać o nas więcej, zajrzyj na naszą stronę kancelaria myślnik mochnacz kropka p l.